E, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym programie w Energetyce na sobotę czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ale zanim przejdę do energetyki, to muszę powiedzieć, że dzisiaj się bardzo wyspałam, niedawno dopiero wstałam i właśnie, proszę Państwa, robię energetykę. Natomiast dzisiaj mnie olśniło, a w zasadzie zaskoczyło, że przynajmniej w Warszawie godzina dwudziesta z minutami, a już jest ciemno, jakby była jesień albo nawet zima, więc tylko jeszcze śniegu brakuje i się poczuje bardzo zimowo. Więc proszę Państwa, ja wypoczęta, zadowolona, z bardzo dobrymi wiadomościami, bo kanał przyspiesza, ale to może później powiem przed wyciąganiem kart dla poszczególnych znaków, bo proszę Państwa, od niedzieli, w niedzielę, no później powiem, później powiem, to bądźcie, bądźcie, bądźcie. Momencik, tylko jeszcze Kuba do babci, tak? Tylko szybko, Kubusiu, wracaj od babci. I proszę Państwa, pozdrawiamy babcię, gdyby nas oglądała, więc bardzo dużo się będzie działo. No dobra, powiem, co będzie w niedzielę. W niedzielę o godzinie dwudziestej pierwszej będzie wyemitowany program z panem Grzegorzem o promieniowaniu kształtu. Będzie bardzo dużo kompleksowo, bardzo profesjonalnie wytłumaczone o piramidach, ale również też o takich mniej znanych symbolach, na przykład groszfisz, więc Państwo będziecie wszystko mieli wytłumaczone. Ja teraz oglądałam ten materiał, jestem naprawdę, naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Aż żałuję, że wcześniej go nie wyemitowaliśmy, no ale moje zdrowie nie pozwoliło na to. No i być może w poniedziałek i we wtorek niespodzianka dla wszystkich, którzy oglądają mój kanał, o ile mi zdrowie pozwoli, ale to później powiem. Jeżeli zdrowie mi pozwoli, to spędzimy i poniedziałkowy wieczór na żywo, i, i wtorkowy wieczór na żywo razem w bardzo dobrych celach. To tak mogę powiedzieć, taka niespodzianka. A wracając do jutrzejszego dnia, jak ktoś kiedyś, kiedy zaczął istnieć mój kanał, powiedział, w sobota to dzień miotły i mopa, to ja mogę powiedzieć, proszę Państwa, jutro będziemy czuli przymus tej miotły i mopa i rzeczywiście będzie nas ciągnęło albo do sprzątania domu i bym powiedziała bardzo dobrze, dlatego że pamiętajmy, że siódmego września zmieniają się lata numerologiczne i trzeba co nie jest w harmonii, w nieładzie powyrzucać. Ja też zaczęłam sporo rzeczy wyrzucać, oddawać, więc jestem z siebie zadowolona, aczkolwiek jeszcze mam dużo różnych, różnych, różnych rzeczy, ale już ten proces zaczęłam, więc myślę, że Państwo też i dobra jest na to sobota, dzień Saturn, Saturna, żeby to, co skostniałe, to ruszyć, tak? No, niektórzy z nas będą mieli też taką świadomość, proszę Państwa, że muszą dużo zrobić pracy w zaległych sprawach, czy dokumentach, czy, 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 czy pracy takiej zawodowej i to też pewnie Państwo odczujecie.
I teraz tak, bardzo rano, kto rano wstaje, możemy powiedzieć, Pan Bóg mu daje albo Wszechświat mu daje, w zależności w co wierzymy. O godzinie, o godzinie szóstej czterdzieści pięć Księżyc w sekstylu do Merkurego, czyli jeżeli gdzieś mamy jechać, to jedźmy o tej porze, bo wszystko pójdzie nam jak z płatka. Również, no co prawda o szóstej czterdzieści pięć to raczej poważnych rozmów to nie, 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 nie przeprowadzamy, ale do poważnych rozmów dobry czas. Później, proszę Państwa, o ósmej pięćdziesiąt cztery Księżyc w opozycji do Saturna i tutaj nasze działania wszelakie mogą, już tylko musiałam popatrzeć, co, co Tetra robi, bo coś gryzie, ale kość swoją gryzie. Wszelkie działania takie zawodowe, pracownicze, energia do działania, nawet sprzątania może nam trochę zmaleć, bo Księżyc w opozycji do Saturna, czyli będziemy kręcić, wymyślać, co robić, żeby nie robić. No i wieczór, Księżyc, kwadratura do Urana, uważać na różnego rodzaju spięcia, nie rozmawiać o nowinkach technicznych, szczepionkach, nie rozmawiać o różnych programach telewizyjnych, żeby nie doszło do różnych kłótni, tak? No i proszę Państwa, czwórka jak najbardziej z dnia dobra do uporządkowania wszystkiego to, co nie w harmonii. No i dziewiątka z całości, pokończenie tego, co gdzieś tam odłogiem leży. Dobrze. Będę wyciągała teraz karty. Dzisiaj tarot, Sankt Petersburg Tarot. I zaczynamy, kochani, od bliźniąt dzisiaj. I karty na, dla poszczególnych znaków na czwartego września, na sobotę. Hmm? Dobrze, dla bliźniąt karta śmierć. Karta śmierć oczywiście nie jest złą kartą, mówi o nowym etapie w życiu, tak? O pewnego rodzaju transformacji, być może innym spojrzeniu na świat. Być może coś powinniście też za sobą, bliźnięta, zostawić i otworzyć się na coś nowego. Z, z trudnych rzeczy mogą być troszeczkę problemy z kręgosłupem, stawami, więc na to być przygotowanym. Co dla raka? Dla raka siódemka, siódemka, siódemka mieczy. Jest to troszeczkę trudniejsza karta, mówiąca o tym, że to jakbyście nie mogły do końca iść do przodu, bo będziecie myślały o przeszłości, być może o jakichś zostawionych, porzuconych sprawach, uważać na wszelkiego rodzaju manipulacje, oszustwa, a nawet złodziejstwo. Wygracie, dojdziecie do celu, gdzie, gdy wykażecie się sprytem, czyli hasło dla raka na jutro: spryt, tak, spryt.
Idziemy dalej. Co dla lwa na jutro? Coś dzisiaj kiepskie karty wyciągam. Karta piątka denarów. Piątka denarów jest taką kartą mówiącą o biedzie. Nie musi być to bieda fizyczna, aczkolwiek na sprawy zawodowe, finansowe na pewno zwracajcie uwagę, bo może będziecie miały przemyślenie, jak dużo wydajecie, czy jak wszystko poszło do góry. Natomiast przy tej karcie też bardzo często coś, czegoś możemy nie zrealizować, tak, co sobie zaplanowaliśmy i nie muszą być to nie wiadomo jak górnolotne rzeczy czy sprawy. Co dla panny? Dla panny nareszcie dobra karta, karta gwiazda, czyli panny będą promieniowały cudowną energią, będą rozświetlały swoje życie i życie innych osób. Bardzo dobra karta do twórczości, do miłości romantycznej, romantycznej kolacji, jak również do upiększania siebie i wszystkiego wokoło. A gdyby jakaś panna chciała począć dzieciątko, to też jest dobry czas. Co dla wagi? Dla wagi dziewiątka denarów, karta poczucia bezpieczeństwa, dobrego samopoczucia w swoim towarzystwie i nawet chwilami chęć odpoczęcia od wielu osób. W takim nowoczesnym tarocie to jest taka paniusia z herbatką, gazetką, no to mam nadzieję, że to będziecie mogły gazetkę poczytać albo internet przeglądać z herbatką i cieszyć się, rozkoszować, że nie musicie być w biegu i tego Wam z całego serca oczywiście życzę. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona karta kochankowie, czyli dwie sprawy. Otwierajcie się na miłość wszelaką, można powiedzieć, ale też na rozstaj dróg, bo pamiętajmy, że miłość jak najbardziej hasło przy kochankach, ale też rozstaj dróg, czyli rozstaj dróg, być może ktoś Was gdzieś zaprosi i będziecie się zastanawiać, czy iść, czy nie iść. Ja bym powiedziała, jeżeli Was zaproszą, a nawet nie zaproszą, to się sami zaproście i gdzieś idźcie, tak? Myślę, że powinien być całkiem przyjemny, przyjemny dzień. A jakbyście nie miały do kogoś iść, to spacerować, spacerować, nawet w okol-, w, w, po swoim osiedlu czy po swoim rejonie. Dobrze, co dla Strzelca? Dla Strzelca królowa mieczy, czyli jutro e, strzelce mogą mieć troszeczkę taki cięty język, tak? Natomiast oczywiście będą bardzo inteligentne, błyskotliwe, e, będą miały e, no taki, bym powiedziała, wyostrzony umysł, e, mogą też komuś dobrze doradzić, kogoś kimś dobrze pokierować. Minus jedyny, uważać, żeby kogoś nie skrytykować albo za dobitnie czegoś nie powiedzieć. No i karta Królowa Mieczy, sprawy związane z kobietą, kobietami mogą być ważne. Co dla koziorożca? Dla koziorożca paź pucharów, bardzo wrażliwa karta, bardzo wrażliwa karta, czyli koziorożce będą bardzo jutro wrażliwe, ezoteryczne, uduchowione, artystyczne, może w swojej głowie nie wiadomo co będą e, widziały i nad czym marzyły. No i sprawy związane z dzieckiem, dziećmi, zwierzętami mogą być ważne. Powinien być całkiem przyjemny, przyjemny, przyjemny czas. Dobrze, co dla wodnika? Dla wodnika dobra karta, trójka, trójka pucharów, karta otwarcia się na ludzi, na zabawę, na tańce, na spotkania, na, na beztroskę. Jak najbardziej trzeba, y, trzeba się tego trzymać i trzeba do, z innymi ludźmi się e, spotykać, trudne sprawy załatwiać na ha, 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 hi, hi, hi i trochę znajomości. Co dla ryb? Dla ryb król pucharów, czyli ryby mogą jutro chcieć narzucać swoje zdanie innym, ale będą to robiły w uroczy sposób. Bardzo dobry czas też do spotkania się z przyjaciółmi, rozkoszowania się wspólnymi rozmowami. Sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne. No i być może jakiś mężczyzn, z mężczyzn ryby, romantyzm wypłynie, albo kobieta ryba będzie zalana romantyzmem mężczyzny z innego znaku. No i takie historie. Dobrze, kto jeszcze nie polubił filmiku, to proszę polubić. A co dla barana? Co dla barana? Dla barana król mieczy, czyli król mieczy poczucie obowiązku, czyli cały czas barany będą miały nad głową, że muszą coś zrobić, czegoś dopilnować, z kimś porozmawiać, ewentualnie mogą mieć też w głowie sprawy prawne związane z dokumentami. Jak najbardziej jutro można je załatwiać, pomimo że sobota, ale to przynajmniej uporządkować dokumenty. I co u byka? U byka król, król denarów, bardzo silna karta pod względem finansowym, czyli gdyby jakiś byk jutro zarabiał pieniądze albo planował jakąś odmianę w, w swoim życiu zawodowym, nawet później, no już w nowym roku numerologicznym, to dobry czas, tak? Dobry czas sprzedania się, dobry czas przygotowania się na różne rzeczy, dobry czas do wytargowania czegoś, nie wiem, na bazarku czy gdziekolwiek indziej, tak? I teraz tak, na jutro nie mam zgłoszonych urodzin, więc tutaj nie wyciągam kart urodzinowych, ale wyciągnę afirmacyjkę dla nas wszystkich. Moje ciało nigdy nie kłamie, zawsze mówi prawdę. I kochani, tak jak obiecałam, to teraz pod koniec filmiku powiem, jakie mam plany. To, że o dwudziestej pierwszej w niedzielę będzie wyemitowany film Promieniowanie kształtów, wywiad z panem Grzegorzem Ciszakiem, naprawdę warto go oglądać. Może jakąś zajawkę zrobimy, jak będziecie Państwo mogli, to udostępnić na swoich tablicach na Facebooku.
I jeżeli, warunkuję, jeżeli moje zdrowie pozwoli, a odpukać ostatnio czuję się, przez trzeci dzień się czuję dość dobrze, to w, o godzinie dwudziestej pierwszej w poniedziałek bezpłatną dla wszystkich przeprowadzę medytację odcinającą nas ze złych energii z ostatniego roku numerologicznego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. A siódmego o godzinie pewnie dwudziestej albo dwudziestej pierwszej, jeżeli znowu warunkowanie zdrowie mi pozwoli, zrobię, kochani, horoskop numerologiczny, który wy bardzo lubicie. Ja go też lubię, ale tak jak mówię, ostatnio, zresztą sami wiecie, że i byłam w szpitalu i różne inne historie, ale mam nadzieję, że zdrowie mi wraca i będę mogła no, całkowicie więcej być również na kanale, ciekawych gości zapraszać i w ogóle podkręcić trochę wszystko, więc mam nadzieję, że Wam się podoba. Pytanie, czy Wam się podoba, bo tutaj nie słyszę wow, ale super i tak dalej. Tak powinno być wow, ale super, ale super, a tu niech ale super, ale super, ale mam nadzieję, że w sercach macie ale super, ale super. Dobra, kochani, jutro energetyka też na żywo, może z moimi gośćmi, zobaczymy jak wyjdzie, jak będą chcieli się pokazać, to się pokażą, jak się nie będą, o tak, bardzo super, dziękuję, dziękuję Pani Elżbiecie, dziękuję Karolince, wow, cieszę się, że się podoba. Dobra, z niektórymi do zobaczenia do jutra. No i tyle, kochani. Pa, kochani, do widzenia, pa.